Ryszard Kotys, znakomity polski aktor, który jest szczególnie znany z roli Mariana Paździocha ze Świata według Kiepskich, ma ostatnio poważne problemy zdrowotne. Wspominaliśmy już o tym w jednym z naszych ostatnich filmów, ale dzisiaj przyjrzyjmy się tej sprawie bliżej. Jeśli jesteście ciekawi, co dzieje się z aktorem, koniecznie zobaczcie nasz film. Ryszard Kotys ma już 86 lat. Urodził się we wsi Mniów, które leży w województwie świętokrzyskim. Jego prawdziwe nazwisko to Kotac, ale postanowił je zmienić, ponieważ źle mu się kojarzyło. W młodości aktor był bardzo wysportowany, grał nawet w klubie koszykarskim, pomimo tego, że ma zaledwie 173 cm wzrostu. W wieku 21 lat ukończył Państwową Wyższą Szkołę Aktorską w Krakowie. Swoje pierwsze kroki na deskach teatru stawiał w Kielcach, w teatrze imienia Stefana Żeromskiego. Chociaż największą popularność przyniosła mu rola Mariana Paździocha z serialu telewizyjnego Świat według Kiepskich. To w swojej aktorskiej karierze wystąpił w prawie 200 produkcjach. Brał udział m.in. w takich filmach jak Sami swoi, Kogel Mogel, Erratum, Bogowie czy też Wiedźmin. Aktor grał zazwyczaj postaci negatywne, ale odpowiadało mu to, ponieważ jak sam stwierdził, prywatnie jest zbyt miękki. Ryszard Kotys za swoje zasługi 20 lat temu otrzymał Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski. Prywatnie aktor był dwukrotnie żonaty. Z pierwszą żoną związany był 20 lat. Mają syna Piotra, który jest kapitanem żeglugi wielkiej i ma teraz 63 lata. Obecną małżonką Ryszarda jest młodsza od niego o 26 lat aktorka Kamila Sammler. Mają 32-letniego syna o imieniu Eryk. Jak wyjawił w jednym z wywiadów, Kotys w obecnej żonie najbardziej ceni to, że jest urodziwa, czuła i opiekuńcza. I chociaż zagrał w wielu produkcjach, ludzie i tak kojarzą go głównie z rolą w kultowym serialu. Co ciekawe, Ryszard Kotys był początkowo przymierzany do roli Ferdynanda Kiepskiego, jednak do tej postaci ostatecznie wybrano Andrzeja Grabowskiego, ponieważ był młodszy. Rola Mariana Paździocha miała być epizodyczna, ale w miarę upływu czasu stała się nieodłączną i bardzo istotną częścią serialu Świat według Kiepskich. Dziś zarabia na serialu ponad 220 tysięcy złotych rocznie. Aktor zdołał wystąpić w najnowszym sezonie, jednak może być to ostatni raz, w którym będziemy mogli go oglądać w roli Paździocha. Kotys bowiem ma poważne problemy zdrowotne. W jednym z wywiadów przyznał, że jest smutnym człowiekiem i wynika to z jego starości. Jedną z nielicznych rzeczy, która sprawia mu obecnie przyjemność, jest gotowanie dla rodziny. Specjalnością Ryszarda jest ponoć pizza i pieczone mięso. Niestety aktor ma poważne problemy z pamięcią i często traci orientację w terenie. Powodem tego typu dolegliwości jest otępienie zwane też demencją. Obniżenie sprawności umysłowej wynika z uszkodzeń mózgu i jest to normalny objaw starzenia się. Zdarza się tak, że Ryszard Kotys potrafi zgubić się na klatce schodowej i trafić do piwnicy. Czasami nie jest w stanie znaleźć nawet wyjścia z mieszkania, co oznacza, że na pewno bardzo trudno jest mu pracować na planie produkcji. Aktor wyznał, że jest potwornie przerażony i wpada w panikę, gdy zdarzają mu się takie sytuacje. Na szczęście może liczyć na swoją żonę, która jest dla niego wielkim wsparciem. W poprzednim sezonie serialu Świat według Kiepskich Ryszard Kotys wystąpił w mniejszej liczbie scen i wygląda na to, że jest stopniowo wycofywany z serialu. W nowych odcinkach będziemy mogli go jeszcze zobaczyć, ale wątek Paździocha będzie w przyszłości prawdopodobnie kontynuowany przez jego serialowego syna, którego gra Sławomir Szczęśniak. Czy rezygnacja Ryszarda Kotysa, który jest tak ważnym punktem serialu, będzie kolejnym gwoździem do trumny produkcji? Czy może nowym postaciom uda się zastąpić Paździocha granego przez znakomitego aktora? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby zobaczyć więcej ciekawych filmów.